Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z super zabawnej gieraski, która nazywa się Angry Worms. O tak, złośliwe robaki! Zobaczcie, kto to taki! No pewnie, że tak! Znowu kolejna gierka podobna do Slither.io, moi drodzy! Patrzcie tylko, tym razem nasze robaczki, bo już nie węże, <laughs> co ciekawe, mają takie bardzo złowrogie minki. Tylko spójrzcie, jakie są groźne, jakie są złe. O, jakie są wściekłe, wściekłe. O, ratunku, ratunku! Wściekłe robaki. Kto to taki? To wściekłe robaki. No pewnie, że tak. Od razu widać, że tutaj gracze grają znacznie bardziej agresywnie niż w tamtej uśmiechniętej i wesolutkiej wersji. O tak, mniam, mniam. Jest, udało się, hehe, koleżko. Warto mnie atakować? Chyba nie, chyba nie. O, jakie to wszystko pyszniutkie. O, moi drodzy, tutaj również sobie levelujemy naszymi robaczkami. Ja już mam szósty levelas, bo już sobie w to chwilkę pograłam. Gra jest bardzo, bardzo wciągająca. Levelujemy sobie tutaj nasze robaczki i dzięki temu możemy mieć <laughs> odblokowane dodatkowe, bardzo ciekawe i groźne skórki. Pewnie widzicie, że tutaj na planszy niektóre robale wyglądają nieco inaczej. Mają takie na przykład, moi drodzy, kolce. O właśnie, no to te kolce oznaczają, że jakiś tam gracz już całkiem daleko doszedł i sobie odblokował właśnie te nowiutkie, fajne skóreczki. Ja też bym bardzo chciała jakoś inaczej wyglądać, no ale póki co zostaje mi skóreczka podstawowa, możemy sobie zmieniać jej kolorek. O, także nie jest źle, nie, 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 nie jest tak źle. No, biedny w więzieniu robaczek, taki różowiutki, jeszcze ładniutki. O, walczy, walczy, walczy. O, jej. I tak długo żył sobie. O, cześć, chciałeś mnie zaatakować. Hehe, nie udało ci się, ale jestem już długim robalem. <laughs> Haha. Oj, to mi się podoba, to mi się podoba i znowu mamy ucztę. Tym razem robaczkową, robaczaną. O tak, mniam, robaczywą. Robaczywa uczta, robaczywa uczta, przepyszna, o tak, jej, ale ma zęby ten nasz robal, haha. Ty jesteś podobny do nas, też niebieski. O, brawo, bravissimo, BlueJane, nikomu nie popuścimy, wszystkich pozjadamy i nikomu się nie damy. No pewnie, że tak, o hehe, brawo, bravissimo, BlueJane. Bardzo często tutaj inni gracze nas atakują, ponieważ otrzymujemy dodatkowe punkty właśnie, żeby zdobyć achievementas, właśnie, moi drodzy, do uzyskania lepszej skórki, a ponadto właśnie w ten sposób tutaj się leveluje, że trzeba atakować inne robaczki i wtedy, kiedy uda nam się je skuć, to wtedy dostajemy za nie punkty i one się wliczają dopiero do levelasa. O, o tak.
Niestety same kuleczki do tego się nie wliczają, bądź też robaki zabite przez innych graczy. O, tak, to mi się podoba. Sami musimy załatwić delikwenta, żeby dostać za niego punkciory. To mi się podoba. O tak. Im jesteśmy dłużsi, tym częściej się zdarza. Niestety, moi drodzy, to nie są kabarety. Patrzcie, już sporo tych achievementasów udało mi się uzyskać. O tak. O, już 7. levelas mam i go nie oddam. Świetnie, moi drodzy. Im dłuższe mamy ciałko, tym większa szansa, że inne węże będą się o nas obijać i na nas kłuć, dzięki czemu będziemy zdobywać kolejne punkty do następnych levelasów. O tak, zajadamy, zajadamy. A takie po prostu zbieranie kulek, czy też kulek z robaków, które zostały wyeliminowane przez innych graczy, to tylko powodują, że nasz wąż jest dłuższy, ale nie leveluje w ten sposób niestety. To nie są kabarety. Trzeba się troszkę wysilić, troszkę postarać, trochę porywalizować z innymi graczami, ale nawet mi się podoba ten styl rozgrywki. Niestety nie zaobserwowałam do tej pory tego ekstra, moi drodzy, rewelacyjnego bonusa w postaci tarczy. O, zdecydowanie było to przydatne, a teraz już nie jest tak łatwo, tak lekko i przyjemnie, moi drodzy. O, tak, do przodu, do przodu, mój drogi kolego. O, ten twój różowy, słodki wygląd trochę się kłóci z tą twoją minką bardzo złowrogą. O, jaki zły robak, zły robak i ma takie czułki. Troszkę jak ślimaczek, nieboraczek, ale to zdecydowanie nie jest nieboraczek. Mniam, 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 ach. Tak, i kto tutaj śmie zjadać moje robaki? O, tak, mniam, to jest moja uczta, moja uczta. Zostawcie w spokoju, o tak, moje ofiary. O, cześć, koleżko. O, jak miło, że wpadłeś na ucztę, której będziesz głównym daniem. <laughs> Haha, na której będziesz główniutkim daniem. O tak, mniam, pyszna, rewelacja, rewelacja, ale przepyszna kolacja, a nasz wężyk już jest naprawdę długi, haha. Nie, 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 nie damy się, zaraz was pokonamy. O tak, moi drodzy, zobaczcie jak świetnie, mniam, mniam, rewelacja, rewelacja, jest to przepyszna kolacja, robaczkowa kolacja. O, niestety nie udało nam się go skuć, ale wyminęliśmy go, co też jest dużym osiągnięciem już tutaj. Patrzcie, ja jestem takim wielkim robalem, a to są takie małe robaczki, które bez przerwy tutaj wchodzą mi w drogę, ale przy okazji też się kują na nas, możemy je zjadać i powiększać swoje gabaryty. 329 już, to mi się podoba, ale ekstra. Rewelacja, rewelacja i będzie przepyszna, o, robaczkowa kolacja. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj koledzy i koleżanki, mniam, mniamuśnie będzie. Zdecydowanie, zdecydowanie będzie przepyszne śniadanie. O tak, o, dużo was tutaj, moi drodzy. O, jesteś zamknięty w więzieniu. Nie, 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 nie dam się.
Nie miałeś z nami żadnych szans, koleżko. O, dużo was tutaj, koledzy. Czekajcie, czekajcie. Może się uda was jakoś otoczyć. Nie, może lepiej nie ryzykować. O, patrzcie, sami się kują o siebie, a ja tylko je zjadam. Jezu, udało się, widzieliście to? To było piękne, to było cudowne. Haha, dzięki koleżko, jesteś smakowity. O, niepotrzebnie tak ryzykujecie, moi drodzy. O, ojej, ledwo, ledwo uszedł z życiem. O, tak, a już go prawie miałam. Już prawie sam się na nas skuł. O, ratunku, ratunku, powoli, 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 powoli. Jej, superaśnie, bluejane no. Nie śpieszcie się tak. O, bo zaraz was pozjadam. O tak, patrzcie tylko, a ten tam goni i goni. Świetnie, brawo. O, cały czas się o mnie kują. Jak miło. Ile tam mamy? 391. O, to naprawdę pokaźna długość, moi drodzy, już. Pięknie. O, możemy tutaj świecić przykładem dla innych wężyków. Jestem najdłuższym wężem na planszy. O nie, ale mi zajechał drogę. Nie znasz przepisów ruchu drogowego, kolego? Jak to tak? To naprawdę nieładnie tak komuś zajeżdżać drogę. <laughs> O, no, ale pewnie zgarnął za mnie mnóstwo punkciorów. Zdecydowanie, na pewno tak było. O, zajadamy, zajadamy, zajechać drogi sobie nie damy. Jaki ładny, różowy, taki wściekły, aż taki buraczkowy, jak burak. O, zły, zły robaczek, zły, niegrzeczny robaczek, o tak. O, poczerwieniał jak burak. O, mniam, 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 zajadamy, zajadamy i sobie rośniemy. Czyż to nie cudowne? O, jesteś taki troszkę podobny do nas, tylko niebieski, mój drogi koleżko. Mamy już 10. levelasek. Świetnie się tu gra. Tra-la-la-la-la-la-la. To mi się podoba. O, no tak, żeby zrobić jeden z achievementasów, to trzeba zbierać, moi drodzy, takie śnieżynki, które zamrażają naszego bohatera. O, nie są one dla nas zbyt bezpieczne, bo w tym czasie ktoś może nas skuć, niestety. O, na szczęście działa to bardzo krótkotrwale. O, ja tak się jakby zawijam wtedy, kiedy to robię. O, żeby nikt mnie nie mógł wtedy wyeliminować. Świetnie, zajadamy, zajadamy i zatrzymać się nie damy wstrętnym wężom. O, wszystkie są takie groźne. O, ledwo uszedłeś z życiem, koleżko. O, dzięki, mniam. O, sam się wpakowałeś na nasze ciałko. Rewelacja, rewelacja, ale przepyszna ta wężowa kolacja. A właściwie robaczana, robaczywa kolacja. O tak, to już nie węże. W sumie co za różnica, moi drodzy. Ważne, że jest super zabawa, ekstra rywalizacja i że jest pysznie. O tak, uwięziony, taki jak my, robaczek. O, nie będzie żadnej solidarności, nie będzie solidarności ze względu na wygląd. O, widzieliście tamten troszkę przymarz. O, kto to taki? O, To są robaki! No pewnie, że tak. O, cześć! Taki jesteś jak ja. Tralalalala. O nie, znowu ty. Znowu ty, koleżko. O, ładna ta skórka różowiutka, zdecydowanie. O, jej, dodaję animuszu temu naszemu robaczkowi, który jest wściekły, wściekły, zły, bardzo zły, bardzo surowy. O tak, piękna rywalizacja i będzie przepyszna kolacja. I tym bardzo, bardzo optymistycznym akcentem, że tak ekstra mi się gra, chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do drugiego odcinasa z tej supergierasy. Ja sobie troszkę w to pogram i do was wrócę. No pewnie, że tak. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!